Cześć, mam na imię Julia i to jest Nauka Dobrostanu, Twoja przestrzeń rozwojowa, gdzie znajdziesz wiedzę naukową oraz holistyczne podejście do tego, jak żyć lepiej. I dzisiaj chciałabym zacząć od tego, żeby podziękować Wam za to, że słuchacie tego podcastu, za to, za to, że subskrybujecie, za wszystkie Wasze lajki, komentarze, wiadomości prywatne, za to, że odzywacie się też na Instagramie. To ma dla mnie ogromne znaczenie i daje mi to siłę i inspirację, żeby działać dalej. I dzisiaj będzie taki odcinek o tym, co możemy zrobić, kiedy pojawia się takie poczucie, że coś jest nie tak, mimo to, że na zewnątrz wszystko wygląda fajnie. Ostatnio zapytałam Was na Instagramie, czy zdarzyło Wam się kiedyś, że spełniają się Wasze marzenia, że dążycie do swoich celów, wszystko wygląda świetnie na zewnątrz, ale jednak w środku czujecie niepokój. Że zamiast ogromnej radości w środku pojawia się coś, co trudno nazwać. Może to jest troszeczkę smutek, może trochę zmęczenie. I bardzo dużo osób się odezwało. Ja nawet nie spodziewałam się, że tak dużo osób się odezwie. I wśród wszystkich osób, którzy odpowiedzieli, osiemdziesiąt cztery procent odpowiedziało o matko tak. Tylko szesnaście procent powiedziało nie, ale rozumiem, o co chodzi. I nikt nie odpowiedział nie i w ogóle nie mam pojęcia, o co chodzi. Czyli bardzo ważna rzecz, każdy z nas wie, o co chodzi. I dla tych wszystkich, którzy odpowiedzieli o matko tak, nie jesteście sami. I to pytanie też padło dlatego, że też czasami tak się czuję. A druga ważna rzecz, że to jest absolutnie normalnie, że my czasami możemy tak się czuć. Ale bardzo ważne pytanie, dlaczego tak się dzieje i co możemy z tym zrobić? Bardzo często, ale nie zawsze, to jest związane z tym, że nasze cele i nasze życie nie jest zgodne z naszymi wartościami. To jest bardzo ważny moment, żeby się zatrzymać i zwrócić uwagę, czy to, co robię, jest w zgodzie ze mną. Czy moje cele zawodowe lub osobiste są zgodne z tym, co mam w sercu. Ale też nie zawsze tak jest. I, i mimo to, że to jest najbardziej popularna wersja, dlaczego tak się dzieje, ja uważam, że bardzo ważne jest też zwrócić uwagę na to, że czasami to nie jest wcale związane z tym, że tracimy siebie i odbiegamy od swoich wartości, tylko czasami to też może być związane z tym, że W takim tle naszego życia jest jakiś stres. I ten stres może być związany z tym, że może w przeciągu ostatnich miesięcy, pół roku lub roku w naszym życiu wydarzyło się jakieś trudne wydarzenie. Może być to utrata bliskiej osoby, może być to rozwód, może to jest przeprowadzka, może imigracja wymuszona, a może też wymarzona. Ale to są różne rzeczy, które powodują stres. I ten stres gdzieś tam zawsze jest w tle wszystkich wydarzeń naszych życiowych i oprócz takiej ogromnej radości, którą możemy czuć w związku z tym, że spełniają się nasze marzenia, też gdzieś tam może być smutek, utrata, yy, zdenerwowanie i mnóstwo innych emocji. I to jest normalne, dlatego że życie nie jest czarno-białe i nasze emocje nie są czarno-białe. To nie jest tak, że w ciągu dnia mamy tylko jedną emocję, tylko mamy mnóstwo różnych emocji. I najważniejsza rzecz to zrozumienie tego, że szczęśliwe życie to nie oznacza życie bez żadnych problemów, to nie oznacza życie bez trudnych emocji. Szczęśliwe życie to życie, w którym umiemy sobie poradzić z trudnymi emocjami, ale też umiemy się cieszyć. Badania pokazują, że szczęście nie zależy od tego, że nie mamy negatywnych emocji i nie zależy od tego, czy mamy bardzo mocne, pozytywne emocje, czyli taką euforię. Szczęście zależy od tego, jak długo trwają nasze pozytywne emocje względem naszych negatywnych emocji. I to jest temat, który jest badany już od lat dziewięćdziesiątych. I okazuje się, że ludzie, którzy zgłaszają bardzo wysoki poziom zadowolenia z życia, odczuwają pozytywne emocje ponad połowę czasu, średnio. Jest jeszcze inny ciekawy nurt, który bada ten temat, czyli nurt badania właśnie tej proporcji pomiędzy pozytywnymi a negatywnymi emocjami. I bardzo często ta proporcja wygląda od trzech do jednego albo od pięciu do jednego. Już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Gottman zaproponował swoją teorię pięć do jednego, która oznacza, że na przykład w szczęśliwych małżeństwach lub w szczęśliwych związkach proporcja pozytywnych wydarzeń jest pięć do jednego, czyli na każde jedno negatywne wydarzenie przekłada się pięć pozytywnych wydarzeń. I te, te wydarzenia mogą być różne. To może być okazanie miłości przez słowo, przez dotyk, pocałunek, przytulanie się, może wspólna kolacja, czy cokolwiek. Także ciekawą rzeczą jest to, że taką proporcję można zauważyć też w zespołach biznesowych, którzy osiągają sukces i mają wyższą produktywność względem zespołów, którzy nie mają takiej produktywności i takich sukcesów. A więc, jeżeli jesteś osobą, która się znalazła w takim momencie życia, że spełniają się marzenia, wszystko jest git, ale w środku mimo wszystko jest takie poczucie, że coś jest nie tak, Na pewno nie trzeba ignorować tego poczucia, ale też na pewno nie trzeba myśleć, że no wszystko jest nie tak. I tutaj bardzo ważne jest holistyczne podejście. I kiedy mówimy też o naszych wartościach, bardzo ważne jest zwrócić uwagę nie tylko na nasze sukcesy zawodowe i czy nasza praca jest zgodna z naszymi wartościami, ale też warto popatrzeć całościowo, holistycznie na nasze życie, bo czasami jest tak, że bardzo dużą wartością dla nas jest nasza rodzina, ale niestety w pędzie życia, w pędzie osiągania wszystkich celów zawodowych nie mamy czasu na to, żeby spędzać czas z rodziną, z dziećmi czy z partnerem i wtedy zakrada się w środku to poczucie, że coś jest nie tak. Może dla kogoś bardzo dużą wartością jest zdrowie, ale przez pracę lub jakiekolwiek inne okoliczności nie masz czasu, żeby pójść do lekarza lub żeby zaplanować treningi. I wtedy też zakrada się to właśnie poczucie, że coś jest nie tak. Więc bardzo ważne jest popatrzeć holistycznie i pamiętać też o tym, że mamy różne sfery życia. I czasami jest tak, że jedna sfera życia jest bardziej zadbana, a druga sfera życia jest mniej zadbana, trzecia znów jest bardziej zadbana, czwarta znów jest mniej zadbana. I też pamiętajmy o tym, że czasami nasze wartości się zmieniają z czasem. To też jest normalne i czasami to właśnie poczucie w środku, że coś jest nie tak, może też oznaczać, że to jest ten czas, żeby się zatrzymać, stworzyć dla siebie taką przestrzeń dla refleksji i zapytać siebie, gdzie jestem i gdzie ja chcę być i co dla mnie jest ważne. Może jest to ten moment w życiu, kiedy odkrywamy, że nasze wartości się zmieniły, że trzeba coś zmienić w swoim życiu, że może ta praca już mi nie odpowiada, może taki styl życia już mi nie odpowiada. I dzisiaj chciałam z wami się podzielić, co jeszcze możemy zrobić w takiej sytuacji, żeby sobie pomóc. Doceniaj to, co masz. To jest bardzo ważne, bo bardzo często myślimy o tym, czego nie mamy i jak już mówiłam w poprzednim odcinku, bardziej jesteśmy skłonni pamiętać te negatywne rzeczy i te negatywne emocje czasami są silniejsze niż nasze pozytywne emocje, a więc bardzo ważne jest doceniać to, co mamy. Ja bardzo kocham praktykę wdzięczności i ona jest w moim życiu już chyba od mm, dziesięciu lat. Szczerze mówiąc, nawet nie pamiętam, ale nawet jeżeli nie masz tej praktyki w swoim życiu codziennym, możesz zrobić dla siebie taką praktykę, napisać list podziękowań za wszystko, co masz w swoim życiu. To na pewno nam pomoże zwrócić uwagę na to, co już mamy w swoim życiu i bardziej to docenić. Kolejna rzecz to dbaj o siebie i o swoje relacje. Ludzie wokół nas to jest nasze największe wsparcie.
A jeżeli czujesz, że te emocje są zbyt silne, to zawsze pamiętaj o tym, żeby poprosić o pomoc. Może znaleźć psychoterapeutę i poprosić o pomoc profesjonalisty. Ale pamiętaj też o tym, że musimy się uczyć radzić sobie ze stresem, bo czasami po prostu to, że w naszym życiu jest obecny stres, powoduje to poczucie, że coś jest nie tak. Kiedy tak naprawdę wszystko w życiu jest tak, tylko po prostu w danym momencie życia mamy za dużo stresu. Przede wszystkim pamiętaj o tym, żeby nie podejmować szybkich reakcji, emocjonalnych reakcji. Zatrzymaj się. Zrób kilka bardzo powolnych wdechów i bardzo powolnych wydechów. To pomoże nam uspokoić nasz układ nerwowy. To, co jeszcze pomaga nam radzić sobie ze stresem, to wracać do tego, nad czym mam kontrolę. Bo my wszyscy mamy taką tendencję, żeby myśleć o tych rzeczach, nad którymi nie mamy żadnej kontroli. Co to są za rzeczy? To są różne warunki zewnętrzne, które nie zależą od nas. Czasami to, to jest pogoda, to są korki. Oczywiście czasami możemy pomyśleć, że trzeba wyjechać wcześniej z domu, żeby nie utknąć w korku, ale czasami się zdarza tak, że był wypadek samochodowy, który zablokował całą ulicę i my już na przykład nic nie możemy z tym zrobić, kiedy już utknęliśmy w tym korku. Ja bardzo lubię jeden cytat Dalaj Lamy, że jeżeli problem ma rozwiązanie, nie ma potrzeby się martwić. Jeżeli nie ma rozwiązania, nie ma sensu się martwić. I wydaje mi się, że to jest bardzo ważna rzecz, której musimy się nauczyć. Ja niestety nauczyłam się tej rzeczy w bardzo bolesny sposób. Jak miałam dwadzieścia sześć lat, trafiłam do szpitala i pamiętam wtedy, zrozumiałam taką ważną rzecz, że ja zmuszam siebie stresować się, denerwować się w różnych sytuacjach, czasami niezależnych ode mnie. I tak naprawdę to, że ja tak bardzo się stresuję, w ogóle nie przekłada się na wynik jakiejś sytuacji. Od tego, że ja będę się stresować w jakiejś sytuacji w pracy, to nie znaczy, że ja zrobię tą pracę lepiej. I czasami ten stres jest absolutnie niepotrzebny. I właśnie ten stres bardzo często pojawia się przez to, że próbujemy kontrolować to, co od nas w ogóle nie zależy. Jest to troszeczkę trudna rzecz, żeby się tego nauczyć. Ja niestety nauczyłam się tego w nieprzyjemny sposób. Wolałabym to zrobić bez szpitala i choroby. Ale to, co nam może pomóc nauczyć się tego, to właśnie wszelkie metody mindfulness i medytacje. Medytacja może pomóc nam nauczyć się kontrolować nasz umysł, wracać do tu i teraz, wracać do swojej przestrzeni. I bo nasz umysł bardzo często lubi sobie wymyślać, lubi odbiegać albo do przyszłości, do, albo do przeszłości.
A medytacja pomaga nam wracać tu i teraz. I bardzo często jak wracamy tu i teraz, możemy znaleźć więcej bezpieczeństwa, możemy znaleźć więcej kontroli właśnie i zrozumieć, że okej, może dzisiaj rano wydarzyła się bardzo stresująca sytuacja, ale teraz jestem w domu, jestem w bezpiecznej przestrzeni, już nie muszę tak się stresować. Jestem tu i teraz, ze sobą. Pamiętaj o tym, żeby dbać o siebie. Kiedy mówimy o sytuacjach stresujących, czasami potrzebujemy dać sobie czas na regenerację, bardzo często potrzebujemy dać sobie czas na odpoczynek. Więc zadbaj o siebie, zadbaj o swój odpoczynek. Możesz też zbudować dla siebie system wsparcia. System wsparcia może łączyć w sobie i relacje z bliskimi ludźmi, może spotkanie na kawę z przyjaciółmi, może właśnie to są cotygodniowe spotkania z psychoterapeutą. Ja ostatnio bardzo lubię taką metodę, która się nazywa Hey Fear i w sytuacjach stresujących, w sytuacjach, które mnie przerażają, zamiast tego, żeby powiedzieć nie, ja się nie boję, ja mówię tak, ja się boję. I wtedy piszę sobie wszystkie scenariusze, co może pójść, pójść nie tak i co ja właśnie mogę zrobić w tych sytuacjach. Może jest coś, czego nie mogę zrobić. I właśnie wtedy znów musimy puścić. Ale staramy się myśleć o tym, co mogę zrobić. I w sytuacjach stresujących, zamiast tego, żeby sobie powiedzieć, yy, ja się nie boję, to mówię, ja się boję, ale wiem, że zrobię wszystko, żeby dać sobie radę. I to jest moja mantra, którą powtarzam sobie przez ostatnie trzy lata, że nieważne, cokolwiek się wydarzy ze mną, ja wiem, że ja zrobię wszystko, żeby zadbać o siebie. Ja sobie ufam i wierzę, że to doprowadzi mnie do dobrego miejsca. Przekazuję moją mantrę dalej i dziękuję, że spędzasz czas ze mną i nauką dobrostanu. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, daj mi proszę znać. Zostaw gwiazdkę lub serduszko, zasubskrybuj. To pomaga mi dotrzeć do ludzi, którzy też szukają drogi do lepszego życia. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!